Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus udał się w okolice Tyru i Sydonu, wstąpił do pewnego domu i chciał, żeby nikt o tym nie wiedział, lecz nie mógł pozostać w ukryciu. Wnet bowiem usłyszała o nim kobieta, której córeczka była opętana przez ducha nieczystego. Przyszła, upadła mu do nóg, a była to poganka Syrofenicjanka rodem i prosiła go, żeby złego ducha wyrzucił z jej córki. Odrzekł jej: pozwól mi wpierw nasycić się dzieciom, bo nie jest dobrze wziąć chleb dzieciom i rzucić psom. Ona mu odparła: tak, panie, lecz i szczenięta pod stołem jadają z okruszyn dzieci. On jej rzekł: przez wzgląd na te słowa idź, zły duch opuścił twoją córkę. Gdy wróciła do domu, zastała dziecko leżące w łóżku, a zły duch wyszedł. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. Kochani bracia i siostry, w dzisiejszej liturgii słowa dwie kobiety występują. Pierwsza po początku stworzenia, która powstała w opisie, jednym z opisów stworzenia powstała z żebra mężczyzny, więc o kimś jednym. I ta jest najważniejsza, bo Bóg dał mężczyźnie kobietę, by szli razem przez życie. I w tym układzie, jak słyszeliśmy w końcowych wersetach tego czytania, opuszczają ludzie swój dom, łącząc się ze sobą, by idąc przez życie dać po sobie, pozostawić po sobie też ślad przekazanego życia. I w Ewangelii natomiast jest kobieta poganka, która troszczy się o to przekazane życie w osobie jej córki, przy współudziale właśnie Stwórcy, chociaż jako poganka nie wierzy w Boga, ale przychodzi do Boga, bo wie, że jest to ktoś ważny, którego nawet złe duchy i który leczy duszę i ciała. I przychodzi, prosi o wypędzenie złego ducha z serca i życia swojego dziecka. I zostaje wysłuchana.
I nie w Słowie Bożym, ale we wspomnieniu liturgicznym dzisiejszego dnia występuje trzecia niewiasta, Maryja, która w testamencie pod krzyżem dana nam jest przez Boga, by prowadzić nas pod swym matczynym płaszczem bezpiecznymi drogami, jeżeli tylko chcemy się jej zawierzyć, na spotkanie z Bogiem. I dzisiaj w sposób szczególny Lourdes z Maryją przychodzi do nas na nasze spotkanie liturgiczne, Światowy Dzień Chorego, ponieważ tam Matka Boża w różnych miejscach, dając znać o swojej obecności, swojej miłości, z różnymi narzędziami przychodzi, by pomagać swoim dzieciom. W Lourdes natomiast przychodzi po pierwsze potwierdzając dogmat Kościoła, że jest niepokalanie poczęta, że jest bez grzechu, a po drugie przychodzi do nas jako uzdrowienie chorych w tej tajemnicy tak bardzo bliskiej każdemu z nas, bo tak obiektywnie patrząc, nawet jeżeli fizycznie nie jesteśmy zdrowi, to na pewno nie jesteśmy zdrowi na duszy. Po momencie, po spowiedzi jak najbardziej jesteśmy nawet święci po dobrze przeprowadzonej spowiedzi, odbytej spowiedzi, przygotowanej spowiedzi, ale świadomość tego, że jesteśmy skażeni tym nieposłuszeństwem pierwszych rodziców, upadamy i grzeszymy. I Maryja przychodzi do nas jako ta, która chce nas leczyć. I Lourdes staje się sanktuarium, miejscem pielgrzymek dla osób chorych. Niektórzy z nas mieli szczęście w tym miejscu być, są też tutaj obecni na tej liturgii. Mieliśmy szczęście razem pielgrzymować przed laty. Ale jednym z pierwszych ingerencji Matki Bożej w Lourdes właśnie było uzdrowienie kobiety, która też kobiety właśnie, która przeżyła wypadek, miała połamany obojczyk, czy przedramię i połamany nadgarstek i co prawda wyzdrowiała, ale nie była władna kończyna i poszła właśnie do tego miejsca, do groty Massabielskiej, z którego wytrysnęło źródło. Po dziś dzień ono bije i to źródło, obmyła się w tym źródle i dostała łaski uzdrowienia. Jest to zapisane, myślę, że setki tysięcy, żeby nie powiedzieć, że miliony różnych uzdrowień, może miliony to przesadziłem, tam ma miejsce właśnie w momencie, kiedy Cud się zadzieje wtedy, kiedy jest wiara, kiedy z wiarą podchodzimy, ale czasami Pan Bóg daje nam łaskę doświadczenia cudu, żeby pobudzić naszą wiarę. Więc Bóg w osobach ludzkich znajduje odpowiedni grunt i On wie najlepiej, komu i w jaki sposób tam przez Matkę Najświętszą udzielić swojej pomocy. Nie wiem, czy mamy, mając w pamięci historię świętego Maksymiliana, on również doświadczył w historii swojego życia cudownej mocy uzdrawiającej wody z Lourdes, kiedy miał kłopoty ze swoją nogą, ze stopą, gdzie groziła mu właśnie bardzo poważna operacja. I też otrzymał tę łaskę uzdrowienia, ale możemy połączyć świętego Maksymiliana z wielką czcią do Matki Bożej Niepokalanej, więc Maryja doskonale wiedziała o tym, jakie to narzędzie jej jest dla jej czci i chwały i dla chwały Boga i Kościoła w osobie świętego Maksymiliana. Stąd też ta łaska z pewnością przyniosła później błogosławione owoce i przynosi po dziś dzień w kulcie Niepokalanej przez świętego Maksymiliana rozszerzaną. Moi drodzy, mamy we Francji znajomą osobę, która w ostatnich kilkunastu miesiącach przesłała mi troszkę wody z Lourdes, więc dla niektórych będzie taka możliwość, żeby po skończonej mszy świętej tę wodę ze sobą zabrać. Przyszła to przez transport autobusowy czy busowy prosto z Lourdes do Chełma w 2019 roku pod koniec. Więc chcę się z wami podzielić tym darem, który otrzymałem, a który, jeżeli będziemy przyjmowali z wiarą, może być dla nas, okazać się pomocą w uzdrowieniu naszego ciała czy naszej duszy. Bo dzisiejsze czy tegoroczne hasło z woli papieża Franciszka Światowego Dnia Chorego, jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy braćmi jesteście, podkreśla bardzo ważną prawdę, że chorzy są wśród nas, tak jak wspomniałem wcześniej, że chorym jest każdy z nas, jeżeli nie na ciele, to na duszy i o tym tę prawdę musimy w sobie pielęgnować i to na ile w naszej mocy zwłaszcza choroby duszy, szybko rozprawiać się w miłosierdziu Bożym, ale pokazuje, że jesteśmy braćmi. A bracia i siostry dobrze żyjący ze sobą to są ci, którzy sobie nawzajem pomagają, są życzliwi. Jeżeli jest ktoś chory, czy to na ciele, no to tutaj papież Franciszek w tym liście pięknie opisuje, dziękując nie tylko służbom medycznym, ale dziękuję też rodzinom, którzy pochylają się nad chorymi, służąc nawet teraz, kiedy doświadczamy trudniejszego dostępu do lekarza, właśnie z różnych przyczyn, kiedy jest nam trudniej właśnie sięgnąć po tę pomoc fachową, jak bardzo ważna jest ta pomoc nas i świadomość tego, że jesteśmy dla siebie braćmi, siostrami, pomoc słowa, czy pomoc właśnie służby, w zależności od rodzaju choroby, jej intensywności. Jesteśmy braćmi, więc mamy sobie służyć nawzajem i modlitwą, i informacją, i telefonem, i odwiedzeniem, czy pomocą, jeżeli mieszkamy pod jednym dachem, a nie tylko pod jednym. Ale będzie to możliwe, jeżeli będziemy świadomi tego, że jest jeden nasz nauczyciel. I on mówi nam, że jesteśmy braćmi i siostrami i on nas chce prowadzić tą prawdą, że nam daje prawo, którym mamy się posługiwać i to prawo mówi nam o miłości Boga i bliźniego jak siebie samego. I to nas zobowiązuje do tego, byśmy się nawzajem troszczyli o siebie, bo każdy z nas, jak tutaj mówiła nam lektura Bożego Słowa, jest stworzeniem Bożym, niepowtarzalnym i to Bóg będzie decydował. I Bóg decyduje o tym, kto kiedy ma przyjść na świat i kiedy ma być odwołany z tego świata. Pod moim postem w internecie, na profilu społecznościowym, gdzie właśnie między innymi informacje o dzisiejszych uroczystościach czy dzisiejszym Światowym Dniu Chorego umieściłem, ktoś napisał tak mądrze, że my bardzo szybko przeszliśmy z czasów komunistycznych do konsumpcjonizmu, który nas pochłania i zżera, i to jest choroba cywilizacji XXI wieku. I świat dzisiejszy chce, znaczy daje nam taką perspektywę działania, chce, byśmy żyli jedną wielką pochwałą egoizmu, samorealizacji, wpatrzenia w siebie, w to, co chciałoby się za wszelką cenę osiągnąć, nie patrząc na to, co się dzieje z innymi. A nie tego nas przecież Jezus uczy. I moi drodzy, myślę, że w XXI wieku gorszą chorobą od choroba ciała, bo wcześniej czy później każdy z nas musi odejść z pielgrzymki ziemskiej, ale nie na unicestwienie, tylko do życia wiecznego. I dla nas ludzi wierzących, choć po ludzku na pewno każdemu z nas trudno rozstawać się z tym światem w świadomości perspektywy za jakiś tam czas, ale też jeżeli mamy w sobie chociaż odrobinę wiary, to nie popadamy w beznadzieję, tylko popadamy w głębokie zaufanie Panu Bogu, że jesteśmy w Jego rękach, że Matka Boża nas poprowadzi. I zresztą w świadectwach wielu, wielu osób odchodzących z tego świata czytamy, że w godzinę śmierci, że Maria to obiecuje też wszystkim, którzy będą oddawali jej cześć, chociażby pierwsze soboty miesiąca, że poprowadzi do nieba, zechce nam towarzyszyć. Ale właśnie świat dzisiejszy próbuje nas wprowadzić, jak mówił święty Jan Paweł II, w cywilizację śmierci, gdzie to człowiek chce decydować o tym, kto ma żyć, kto ma nie żyć, w jaki sposób ma wyglądać jego życie. I to, czego dzisiaj doświadczamy, to, że cały świat został sparaliżowany pandemią, to nie jest też przypadek. To jest dopust Boży z pewnością, ale jakiś głębszy zamiar, by targnąć na cywilizację miłości. I to się zaczyna chociażby od tego, że nawet jeszcze kilka miesięcy wstecz, że były w wielu przypadkach inne relacje, a dzisiaj my się siebie boimy nawzajem. Taki lęk, bo tak sterowane jest nasze myślenie. Albo nie pójdziemy tam, albo nie pójdziemy do kościoła, bo tam się można zarazić, albo gdzieś tam, albo nie przychodzić do mnie, nie dotykać niczego. To wszystko jest tak robione, żeby stosując psychologię strachu, zastraszenia, żeby pozbyć, jakoś umniejszyć nasze relacje, które dotychczas pielęgnowaliśmy, gdzie byliśmy blisko, gdzie Ta czułość czy świadomość i chęć niesienia pomocy, no przez to, że byliśmy blisko, może wiedzieliśmy o sobie więcej. Dobrze, że jeszcze są telefony, czy są inne komunikatory, gdzie możemy o pewnych rzeczach się nawzajem informować. Ale to jest jakby pierwszy próg. Drugi próg, który toczy XXI wiek w chorobie duszy i tutaj potrzeba uleczenia, to to, że próbuje się wyrwać, najpierw osłabić relacje nasze i w tym relacje z Panem Bogiem i do Pana Boga, bo wielu się zdyspensowało i choroba, już nie czuje choroby duszy, bo nawet czuje ulgę, bo biskupi dali dyspensę, nic nie ma żadnych wymagań za to, więc łatwo, a sami wiemy, że jak to z grzechem bywa, że jak popełnimy na początku, on nam daje wyrzuty sumienia mocno, a jeżeli tam zbagatelizujemy sobie, to później coraz słabszy ten sygnał wyrzutu sumienia i można się przyzwyczaić. I tak też również można się przyzwyczaić do obojętności na troskę o życie duchowe. I do tego to też z pewnością może prowadzić. A jak zaczyna się zabijać życie duchowe, to zaczyna się zabijać również myślenie człowieka duchowego. Jezus powiedział do Piotra: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co boskie, tylko o tym, co ludzkie. I człowiek wtedy nie myśli o Panu Bogu, bo mu Bóg jest niepotrzebny, bo on się musi zająć swoją egzystencją, której jest zastraszony, bo jest ograniczony, nie ma też środków, coraz trudniej ze środkami do życia, więc siłą rzeczy koncentruje się nad tym, co zewnętrzne, a jakby oddala na dalszy plan to, co jest wewnętrzne, co jest dla niego priorytetem, co powinno być, bo Bóg na pierwszym miejscu w naszym życiu. I to powoduje zabijanie myślenia duchowego w nas. Bo mi trudno jako, już nie tylko jako księdzu, ale jako zwykłemu śmiertelnikowi, zwykłemu człowiekowi zrozumieć, że ludzie mogą stanąć przed kamerami telewizora, czy mogą wyjść na ulicę i takie niedorzeczne rzeczy opowiadać. Czasami mieniący się jako ludzie wykształceni, jako z tytułami naukowymi, a mówią rzeczy ze świadomością człowieka, który nie uwzględniając osiągnięć medycyny, biologii, nie uwzględniając niczego, ze świadomością człowieka właśnie jakby był w wieku przedszkolnym. Czasami przedszkolacy mądrze się wypowiadają niż wielcy uczeni ludzie tego świata. To nie jest, bracie i siostro, to nie jest tylko myślenie takie tego człowieka. Jest to myślenie spowodowane Spowodowane właśnie tym, że do głosu dochodzi laicyzacja, czyli kultura, cywilizacja śmierci, ale też do głosu dochodzą ludzie, którzy są narzędziami tej cywilizacji śmierci. Cywilizacji śmierci. A ponieważ są takie możliwości, więc oni są na pierwszych miejscach nam dawani. A ponieważ jest izolacja, dużo czasu spędzamy, zresztą dzisiaj ludzie dużo czasu spędzają przed telewizorem, chociaż wczoraj były czarne ekrany, to też jest bardzo wymowne. Więc słuchają, oglądają, czy słuchają, czy nie słuchają, ale mówcie, mówcie i coś tam kłamcie, kłamcie, coś z tego zawsze zostanie. I się nastawiamy tak. I na przykład mi trudno, jestem w rodzinie katolickiej i nagle słyszę w jednym z programów audycji, wypowiada się pani profesor, że powinna być eutanazja dzieci. Jestem w domu katolickim, tak zwany, tak mi się wydaje przynajmniej, bo za takich ludzi się uważają, i oni potwierdzają tę prawdę, że powinna być eutanazja dzieci. I wiemy, że w Belgii na przykład zabito już 3 chłopców, 7, 9, 12 lat. Bo człowiek uważa, że wie lepiej, co drugiemu człowiekowi potrzeba. To jest cywilizacja śmierci, kultura hołdowaniu egoizmowi ludzkiemu, która nam mocno zagraża. I ta infekcja takiego myślenia wdziera się. No my jesteśmy troszkę tutaj obecni starsi i no jesteśmy jakoś tam ugruntowani, wychowani w innym klimacie, atmosferze, ale wdziera się mocno do myślenia młodych ludzi i do myślenia dzieci. I właśnie o to chodzi, żeby do tego pokolenia to się wdarło. Żeby człowiek wszedł mocno w tą cywilizację śmierci i żeby nie widział w tym problemu, a nie będzie widział w tym problemu, jeżeli mu się wyrwie Pana Boga z serca. Jeżeli wprowadzi się obojętność na obecność Boga w życiu. I to widzimy, że idzie doskonale, ta machina idzie doskonale w parze, wydziera się Boga ludziom i jednocześnie się daje właśnie takie, a nie inne karmy, bo tak trzeba nazwać, nie pokarmy, tylko karmy, które czynią z człowieka obrazu Pana Boga powoli bestię.
Bo bestia chce królować. Mocne porównanie. Ale ona chce doprowadzić nas, byśmy byli bestiami. I to jeżeli chodzi o sprawę ingerowania w życie, czy zabijanie człowieka w różnych okresach życia, my nie mamy prawa. Czy wypowiadanie się, że aborcja powinna być związana ze świadczeniem medycznym. To nie jest świadczenie medyczne. I teraz przenosi, też rozmiękcza się sferę życia, właśnie to, o czym mówiło nam pierwsze czytanie, sferę życia rodzinnego, relacji rodzinnych. Nie wiem, czy to prawda, czy nieprawda, ale być może też jakieś przymiarki są, nowe czasy nastały w Stanach Zjednoczonych i prawdopodobnie, tak podają niektóre media, przygotowuje się, żeby ambasadorem w Polsce został mężczyzna, który ma męża i mają dwoje dzieci. Dlaczego akurat do Polski? Dlatego, że jesteśmy krajem najbardziej trzymającym się Jezusa i Matki Bożej. I przez aplikowanie właśnie takiej rzeczywistości świat będzie rozmiękczał nasze myślenie, bo będziemy widzieli, oni normalnie będą funkcjonowali. A jak się patrzy, że ktoś normalnie funkcjonuje, to powolutku się przyzwyczajamy i za coś normalnego zaczynamy to uważać i myśleć, że tak jest. I nie widzimy już problemu. I to jest właśnie nic innego jak rozmiękczanie naszego sumienia, odzieranie z wrażliwości i zabijanie ducha. A więc sfera religijna, sfera dotycząca życia i sfera dotycząca powołania to jest nowotwór, który cywilizacyjny, który toczy cywilizację chrześcijańską, prowadząc do cywilizacji śmierci. I to ktoś nad tym czuwa. Ktoś, kto z siebie czyni Boga. Bo to nie przychodzi tak. To nie jest tylko wynik rozwoju cywilizacyjnego człowieka. Ten wynik jest prowadzony, jest sterowany, tak jak to, że my nie, już kiedyś mówiłem w homilii, tak jak to, że my nie jesteśmy wolni, to musimy być tego świadomi. To nie jest tak, że ja mogę powiedzieć, co mi się chce, mogę zrobić, co mi się chce i nic nie jest, pozostanę bezkarnie. To tak się wydaje tylko. Kiedyś rozmawiam, odwiedza mnie człowiek, młody człowiek, rozmawiamy, ponieważ troszkę tam, może tego nie widać po mnie, ale czasami ćwiczę. Jak mam taki przypływ właśnie, by zatroszczyć się bardziej o sprawność fizyczną. I rozmawiamy o takim sprzęcie właśnie do ćwiczeń.
I ten człowiek pokazuje mi komórkę, i w tej komórce nagle pojawia się reklama tego sprzętu, o którym rozmawialiśmy. A on nigdy nie szukał tego. Nie szukał tego. Więc bracie i siostro, o czym to mówi? Że nasz sposób myślenia, sposób dokonywania wyborów jest też sterowany, sugerowany. Co my mamy wybierać, jak my mamy myśleć, w którą stronę mamy iść. Jeżeli nie będziemy trzymali się Boga, jeżeli nie będziemy się trzymali właśnie tej świadomości, że jeden jest was nauczyciel, Jezus, to my zginiemy. I to wcale nie umrzemy, umrzemy fizycznie też. Ale co z tego, gdybym cały świat zyskał, a na duszy stratę poniósł? Umrzemy na duchu. I zakróluje, i niebezpieczeństwo królowania szatana, no, to otwarta droga do tego. Dlatego tutaj też dziękujemy Duchowi Świętemu za mądrość w oświeceniu widzialnej głowy Kościoła papieża Franciszka, że to hasło nam daje jako motto przewodnie tego Światowego Dnia Chorego. Jeden jest nauczyciel. Popatrz, ilu próbuje nas uczyć. Ile, to moje ulubione sformułowanie, ile tup do nas przemawia. Słuchać jednego, bo inaczej się rozminiemy z prawdą i rozpłyniemy. Dlatego, kochani bracia i siostry, do was, właśnie osób starszych, do siebie też, bo apeluję, byśmy nie wypuszczali z rąk różańca, prosząc i nie opuszczali modlitwy, prosząc o mądrość dla nas, dla naszych bliskich, o zachowanie wiary, o zachowanie wierności Jezusowi, o zachowanie miłości do Matki Bożej w naszym narodzie, bo mamy być właśnie tą iskrą, która przygotuje świat na ostateczne przyjście Jezusa, gdzie nie będzie ani choroby duszy, ani choroby ciała, tylko będzie rzeczywistość, która nas będzie dotyczyła takie, jakie życie, takie będzie jego wieczne przeznaczenie. Zatem w naszych rękach. Bóg nam daje wolność, w naszych rękach jest nasza teraźniejszość i nasza przyszłość. Mądrze słuchać, wiedzieć, kogo mam słuchać, bo nie wszyscy, co mówią przekonywująco, mówią prawdę. Jeden jest wasz nauczyciel.